Jeszcze jeden cios, koniec!
Jeszcze idzie z ciosami kolejnymi Chorwat. Jest teraz w opałach. Przemek Mysiała trafił Iwan Erslan, to będzie koniec!
TKO Iwan Erslan! To niedźwiedzie podobno ryczały głośno, ale Erslan jeszcze zdecydowanie głośniej.
Będzie polował na kolejne razy. O właśnie!
Oj, trafił Bartosz! Rusza z kolejnymi uderzeniami Michał Michalski w tarapatach. Czy znów wróci do walki? Czy tym razem się nie uda? Bartosz, Bartosz, Bartosz!
Łohoho! A jednak dzisiejsza korrida ponownie zwycięska dla byka! Co zrobił Bartosiński?
Tylko przeważnie byk jak jest zwycięski, to po prostu wychodzi z areny i wraca na następną korridę.
Były rady, żeby nie było bijatyki, żeby on punktował, żeby był ostrożny. Ale gdzie tam Andrzejowi takie rzeczy mówić? Koniec walki! Andrzej Grzebyk w efektowny sposób zameldował się w organizacji KSW i brutalnie znokautował Tomasza Jakubca, mówiąc jednocześnie: panowie, weźcie mnie pod uwagę. Wróci za 25 sekund.
Mocny hammer fist.
Jeszcze jeden cios, koniec!
O! Ale siadło!
Co za nokaut! Niebywałe!
Darko Stosic! Ależ przerażający ten prawy z góry po minięciu nóg Włodarka i znokautowany reprezentant Polski. No na każdą komendę sędziego reaguje obroną, ale tutaj no, nie będzie w stanie nic wymyślić już Tomek Narkun, także trzeba to przerwać i to jest dobra decyzja sędziego Jarosza. Phil the Freeze i kolejny end steal w wykonaniu Anglika.